Gry logiczne są wspaniałe. Proste reguły, które dają duże pole manewrów strategicznych i taktycznych. A jeżeli dodamy do tego ciekawą oprawę graficzną i temat, dostajemy tytuł warty polecenia. Takim tytułem są właśnie Owce na wypasie. Celem graczy jest posiadanie jak najwięcej swoich owiec na planszy. A nie będzie to takie proste. Na początku wszyscy wspólnie stworzymy tę planszę. Każdy otrzyma cztery kafelki pastwiska, które będziemy wykładać na zmianę, tworząc w ten sposób pole, na którym będą się paść nasze owce. Plansza może mieć nieregularny kształt, a nawet dziury, dzięki czemu każda partia będzie inna, a to, jak ułożymy planszę, ogranicza tylko nasza wyobraźnia. Następnie bierzemy wszystkie swoje owieczki i w dużym stosie ustawiamy na jednym wybranym polu. Teraz czas na prawdziwą rozgrywkę. W swoim ruchu możemy wziąć dowolną liczbę owiec ze stosu. Musi to być przynajmniej jedna owca i nie możemy wziąć wszystkich owiec, bo przynajmniej jedna musi pozostać na miejscu, z którego zwierzęta wyruszają. Przesuwamy owce po linii prostej w dowolnym kierunku, aż napotkamy inne owce albo brzeg planszy. Tam trzeba się zatrzymać. I to wszystko. Gramy do momentu, aż nikt z graczy nie będzie już miał możliwości ruchu, bo nasze owce nie mogą przeskakiwać innych owiec. Dzięki temu prostemu zabiegowi musimy starać się jak najlepiej przewidywać ruchy przeciwników, a także planować swoje. Bardzo łatwo zapędzić się w kozi, a raczej owczy róg i zablokować sporo swoich zwierząt bez możliwości poruszenia. Gracze blokują się, przeskakują z jednej strony planszy na drugą, aż gra się skończy. Każde pole z naszą owcą lub owcami to jeden punkt. W przypadku remisu sprawdzamy, który z graczy ma największą, nieprzerwaną grupę owieczek. Owce na wypasie wymagają dobrego przewidywania ruchów i planowania. Jeżeli nie będziecie próbować wyobrazić sobie sytuacji na planszy za dwa trzy ruchy, najczęściej skończy się tym, że spora liczba waszych owiec zostanie odcięta od reszty pastwiska. Rozgrywka jest bardzo płynna i nie ma w niej przestojów, a po zakończonej grze ma się od razu ochotę na kolejną partię. Naprawdę wypasiona gra. Gorąco polecamy. Owce na wypasie od wydawnictwa FoxGames.